Siemano, witam w kolejnym odcinku, no i dziś pogadamy sobie o moim zdaniem najlepszym majorze do inwestowania, najlepszym pod moje założenia, to znaczy, że chciałbym, żeby taki event jeszcze był w stanie e, zarobić, żeby te ceny jeszcze mogły fajnie wzrosnąć, żeby miał potencjał. E, z drugiej strony jednak chciałbym, żeby był już w miarę ustabilizowany, bezpieczny, że w razie czego, kiedy, jeśli Valve trollowałby dalej w, z następnymi po prostu majorami, dawałby te naklejki bez tła, ewentualnie plus jakieś gigaładne, no to żeby też te straty nie były aż tak duże.
SkinsMonkey to strona do wymieniania i kupowania skinów. Możesz wymienić kilka słabszych skinków na jednego wypasionego. Z kodem RAFIKOS przy pierwszej takiej wymianie możesz zgarnąć do pięciu dolarków za friko. Na stronie można też zarobić, szukając craftów, bo strona nie wlicza cen naklejek do wartości skina. Z kodem RAFIKOS masz też trzydzieści pięć procent do wpłaty. Polecam.
Też swoją drogą chyba niechcący trochę zmanipulowałem marketem i ceną, ceną tej naklejki, także jutro film o tym, ale dobra. Tym majorem, o którym jest w tytule, jest Sztokholm, który uważam, że jest naprawdę mocny. Teraz te ceny jeszcze pospadały, głównie na naklejkach, bo jak patrzyłem sobie, głównie kandydata, którego no śledzę, to na Buffie te ceny nie walnęły, on w sumie nawet ma podobne co wcześniej. Także tutaj akurat jest git pod tym względem. Natomiast no naklejki walnęły i to niektóre, na przykład Entropic, Kopenhagi, kurczę, takie Kopenhagi, więcej ich nie zobaczymy, one są przekozackie, serio. Ten płomień, czy on na przykład za, w długim terminie, za trzy cztery lata, no nie będzie dużo droższy? No mi się wydaje, że tak, jakieś Movie Starsy, które też, no jest to koi, ale jest inne. No i jest jeszcze kilka moim zdaniem takich perełek, które można byłoby szukać. A też wydaje mi się, że Sztokholm ma kilka ukrytych asów. Zaczynając od tego, że no otworzył nam tą serię beztłowych eventów, nie był tutaj przeinwestowany, plus teraz te niskie ceny mogą się przekładać po pierwsze na lepsze nalepienia tych naklejek, no bo są dużo tańsze, ludzie mogą sobie pozwolić, żeby taki Sztokholm nalepić, plus te naklejki są lubiane przez społeczność. Dalej to, że Sztokholm ma stary system, to znaczy na holo mamy taką samą szansę jak na przykład na glittery w Paryżu czy Kopenhadze. Także no po prostu łatwiej jest je wydropić. Także nawet dla mnie, dla konsumenta, który no jest jednak otwieraczem kapsułek, no to wolę sobie otworzyć Sztokholm. To dla mnie jest to przyjemność, no bo wiem, że, że mam tą szansę na te holo, które są drogie. Okej, no dobra, teraz trochę spadły, nie? Natomiast na naklejki, które są po prostu ładne i, i no, są drogie niektóre wybrane. Także to jest moim zdaniem plus, no bo dzięki temu, plus przy tych niskich cenach, no ludzie będą chcieli po prostu otwierać to. Te supply będą mogły spadać, no które i tak już trzy lata mamy ten event, także to było nalepiane, to było otwierane. Na pewno tych kapsuł yy, nie ma tak dużo już, no i w pewnym momencie na przykład market może się obudzić, kurczę, yy, yy, tutaj elegancko te supply spadły, ta cena może jest trochę niezbyt adekwatna, nie? I, i pojawią się wzrosty. Więc wydaje mi się, że naprawdę długoterminowo Sztokholm jest dosyć pewnym eventem. W sensie pewnym cudzysłów oczywiście, no bo jak Valve będzie dodawać i nas gnębić cały czas jakieś e, dziwne akcje i majory e, nie po naszej myśli, no to, to wszystko są w stanie uwalić.
Swoimi akcjami, ale no to już jest specyfika inwestowania na Steamie. Natomiast naprawdę Sztokholm jako ten event w miarę bezpieczny, moim zdaniem, plus jeszcze który może nam przynieść te zyski, yy, chociażby właśnie na tych tutaj wybranych kapsułkach, to jest to fajna opcja. Tak myślę, tak mi się wydaje. Napiszcie, co, co wy o tym sądzicie. Dzięki za dziś, cześć, pa pa.